Siemanko, ja jestem Kuba i dzisiaj otwieram megaboxa za 9000 puszek. Tu zaczynam. I nie ma nowej postaci. Dupa. Słabo. Do Spajkusia. Tylko 12 gemów dostać i my kupuję od razu. To 3 gemy. Dobra, słaby jakiś megabox. Dobra, i ból jeszcze na kolejną. Ale przy okazji mogę 8 bitów całość. No kurde. To co? Ja kończę. Bye bye.